Już od dawna przyglądałem się kolejnej ekranizacji nawiązującej do mitologii greckiej. Jest to zresztą jedna z moich ulubionych tematyk. Pierwsza część, Starcie Tytanów, wbiło mnie w fotel. Może nie przez cały film się działo, ale przez zdecydowaną większość. Co ma zatem do zaoferowania dwójka?
There for what? Oblivion.
Przede wszystkim nieoklepaną historię. Okej, jest może i samotny bohater, który w gruncie rzeczy sam rozwiązuje konflikt, ale nie jest wszechpotężny i przez naprawdę dużą część filmu mocno obrywa po dupie. Jest potężny artefakt, jeden z tych, które tak lubię, jest klimat, ale przede wszystkim to, co kazało mi otworzyć buzię ze zdumienia. Różnorodne bestie i kreatury. Demony i pomioty do tej pory uwięzione w Tartarze, za które grafikom należą się pokłony i szczere gratulacje. Potwory rodem z mitologii wyglądają potwornie i o taki efekt zapewne chodziło autorom. Olbrzymie ogniste bestie, zmutowane humanoidalne istoty z czterema rękoma, cyklopy i inne straszydła robią naprawdę wielkie wrażenie. Nie chcę opisywać fabuły, bo film wciąż jest w kinach, a warto na niego iść. Ja po seansie mam jak najbardziej pozytywne odczucia, gorąco polecam tę pozycję i ode mnie ten film otrzymuje dziewięć i pół na dziesięć punktów.